W dzisiejszym odcinku dowiecie się, kogo prasa oskarża o kłamstwo, kto pokazał za dużo, a kto pokazać więcej już nie może. A o tym wszystkim opowie wam Norbert Afera!
Witam Was w kolejnym ekscytującym odcinku Afery na dywaniku. Dziś wyglądam jak rasowy wróżbita i przepowiem przyszłość Wam i naszym celebrytom. A zaczynamy dosyć kontrowersyjnie. Chodzi o oskarżenia, które wysnuł jeden z tabloidów przeciwko Borysowi Szycowi i o jego restaurację, którą ma rzekomo prowadzić w jednej z dzielnic Warszawy.
Jak donosi Super Express, to wszystko to medialna ściema, a sam Borys Szyc nie ma za wiele wspólnego z promowanym przez siebie lokalem. Tabloid nas informuje, że aktor jest tylko i wyłącznie figurantem, a Akademia należy do spółki Nostra. W Krajowym Rejestrze Sądowym na próżno szukać nazwiska Szyca wśród udziałowców, pisze tabloid. Prezes spółki był zaskoczony, gdy zadaliśmy mu pytanie, w jakim charakterze w Akademii występuje Borys i czy jest jej właścicielem. Tak więc to nie biznes Szyca, tylko kolejna rola życia znanego aktora.
Co prawda aktor nie ustosunkował się jeszcze do tych oskarżeń, ale plotkarskie media i tak wiedzą swoje. Gdy jedni kłamią świadomie, to ci drudzy oszukują samych siebie. O kim konkretnie mowa? Sami zobaczcie. Według pudelkowego serwisu Marta Grycan pojawiła się na imprezie Fashion Magazine, gdzie zaprzeczała medialnym doniesieniom o przymusowej przerwie od show biznesu. Podobno na imprezach nie pojawiała się z własnej, nieprzymuszonej woli, a nie jak podawały media z powodu braku zaproszeń. Cóż, czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Aleksandra Kwaśniewska gotowa na dziecko. Grzmią nagłówki tabloidów. A jaka jest prawda? Sami zobaczcie.
Rodzice Oli już od dawna dają głośno znać, że nie mogą doczekać się potomka. W jednym z programów, po pytaniach o dziecko, sama zainteresowana przemówiła. Nie wiem, czy widzę się w gronie gromadki, ale nigdy nie zakładałam, że mogłabym nie mieć dzieci, uspokaja rodziców w telewizji. To naturalna kolej rzeczy.
Czyli po raz kolejny wiemy, że nic nie wiemy, ale korzystając z okazji postanowiłem wywróżyć Oli, kiedy urodzi pierwsze dziecko. Ta karta pokazuje, że pierwsze dziecko urodzi się jeszcze w tym roku. Boże, Olu, nie mówiłaś, że jesteś w ciąży! A skoro jesteśmy przy temacie wróżb, to ostatnio cała branża mówi o dosyć odważnym wróżbicie. Sami zobaczcie. Cały internet huczy od wieści na temat mężczyzny z niemieckiego serwisu porno. Podobieństwo do naszego ulubionego wróżbity Dawida jest wprost uderzające. Czyżby Dawid dorabiał sobie po godzinach? A może prawda jest zupełnie inna, a mężczyzna jest do niego zwyczajnie bardzo podobny.
Wróżbita Dawid do tej pory nie zabrał głosu w tej sprawie. Cała Polska czeka na równie gorący komentarz. Za to Joanna Horodyńska nie szczędzi komentarzy swoim młodszym koleżankom z branży. Tym razem oberwało się Natalii Siwiec.
Stylistka w magazynie Party skrytykowała celebrytkę. Jak nie ma klasy ani elegancji, to nic nie pomoże. Nawet zakupy za 40 tysięcy złotych. Wtedy luksus to bilet tylko w jedną stronę. Wulgarności. Wiem, że nagość się sprzedaje, a piękne ciało trzeba pokazywać, ale warto wiedzieć, gdzie jest granica.
Szkoda jednak, że dla pani Joasi nie ma żadnej granicy w ocenianiu polskich celebrytek i przy okazji mieszania ich z błotem. A na koniec jako bonus o osobie, którą z błotem miesza się ostatnio wyjątkowo często. Ten, który porównuje się z Chopinem, ten, który zapragnął nagrywać piosenki z Dr. Dre. Brat swojej sławnej siostry, o kim mowa? Oczywiście o Pikeju. Raper rapujący inaczej ostatnio zaszokował plotkarskie media, pojawiając się w niebieskim dresie na renomowanym evencie. Według jednego z nich z raperem Pikejem z dnia na dzień jest coraz gorzej. A na koniec sprawdźmy, z czego śmieje się internet. No dalej, hejterzy, i tak wiem, że nie traficie do dołka, krzyczy Pikej do swoich antyfanów. Wezmę trochę na zapas, może spotkam jakiegoś zbłąkanego figurskiego, to go nakarmię. I kto by pomyślał, że Doda ma takie czułe serduszko. A jeżeli nie wiecie, jaka jest ulubiona pizza Grycanek, to podpowiem. Następna. I to koniec dzisiejszej afery na dywaniku. Widzimy się niebawem.
Zaglądajcie na nasz profil na Facebooku i stronę internetową telewizji.